Cześć, przypomnę się troszeczkę, nazywam się Patryk Wyżgowski, jestem koordynatorem grupy PyData. Wspomagam chłopaków, zwłaszcza teraz podczas gdy nie mamy Pluma. Tak naprawdę między innymi przypadła mi rola, może nie dosłownie zastąpienia go, bo nie da się zastąpić Pluma, Plum jest idealny i niezastępowalny, aczkolwiek ten dydaktyczno-edukacyjno-rozwojowy, knowledge'owo-sharingowy flow tak naprawdę pozostanie tu z nami. A tematem prezentacji będzie platforma Great Expectations i nasze wielkie oczekiwania wobec tego, jak właściwie badanie jakości danych mogłoby wyglądać i co moglibyśmy chcieć uzyskać. Przy czym tutaj, podobnie jak widać na slajdzie, będziemy rozmawiać o pierwszej części prezentacji. Jako że PyData jest taką grupą, która zrzesza naprawdę bardzo szerokie grono odbiorców, bardzo szerokie grono, sporą społeczność w każdym razie, tak. Są wśród nas profesjonaliści, są wśród nas studenci, są wśród nas także po prostu entuzjaści danych czy Pythona, bądź tak naprawdę laicy, którzy zainspirowani pięknym wydarzeniem w tych mediach społecznościowych, nad którymi między innymi tutaj chłopacy świetnie pracują, żeby móc zareklamować naszą grupę, żebyśmy zrzeszyli jeszcze większe grono odbiorców i jeszcze lepszą społeczność. Po prostu pojawiają się tutaj takie osoby, żebyśmy mogli dowiedzieć się czegoś czy o Pythonie, czy o danych. Dzisiaj będzie zdecydowanie więcej o danych, dokładniej o inżynierii danych, a o samej platformie Great Expectations dzisiaj może nie aż tak dużo, jak tytuł mógłby sugerować, aczkolwiek tak jak widać jest to część pierwsza, część druga, to będzie już mięso. Pozwolę sobie przejść do kolejnego slajdu. Wspomnę coś o sobie. Obecnie pracuję w firmie deepsense.ai, ale oprócz tego, jako że działam w naszej grupie PyData jako koordynator, dzisiaj w PyDataowych barwach akurat prezentacja. Z wykształcenia jestem matematykiem, ukończyłem kierunek właśnie matematykę, geometrię i grafikę komputerową na Politechnice Gdańskiej. Parę lat temu wróciłem do Bydgoszczy, żeby tutaj zajmować się chociażby bardziej jeszcze inżynierią danych, po prostu dodatkowo też prywatnie. Lecz ta królowa nauk nigdy mnie nie opuściła, jeśli chodzi o to, czym się zajmowałem. Wcześniej, kiedy nabierałem doświadczenia jako inżynier danych w korporacji Intel, zajmowałem się między innymi projektami Big Data, zajmowałem się również rozwijaniem platformy analitycznej, która służyła do wspierania walidacji produktów.
Przy czym, no właśnie, problemy, z jakimi mieliśmy okazję się mierzyć, były najróżniejszej natury. Dodatkowo dane telemetryczne to nie jest coś obcego dla mnie, bo głównie z nimi miałem do czynienia w tamtym czasie. Przy czym dodatkowo jakieś eksploracyjne analizy czy kwestie researchu odnośnie podstaw sieci neuronowych przewinęły się również na tamtym etapie. Tak czy inaczej, mimo że jest to inżynieria danych, to moje dalsze zainteresowania, dalsze plany na rozwój bardziej oscylują i zbiegają się w stronę zagadnień związanych z data science i uczeniem maszynowym i produktyzacją modeli, stąd DeepSense nie jest przypadkiem jak najbardziej. Z resztek tego, co mogę powiedzieć o tej matematycznej części, no to geometria różniczkowa, topologia algebraiczna to są akurat może nie moje koniki, bo nie jestem aż tak zaawansowany, ale na pewno są to zagadnienia, które szanuję i lubię w matematyce, zwłaszcza że, uwaga, da się je połączyć z analizą danych w dosyć nietrywialny sposób, w nieoczywisty, gdzie bardzo wysoka, bardzo abstrakcyjna matematyka łączy się z bardzo konkretnymi i brudnymi danymi. Hobbystycznie i prywatnie grywam na gitarze zwykle akustycznej. Oprócz tego jestem również początkującym basistą i bachatero, także tańce latynoamerykańskie nie są mi obce. Dość o mnie, przejdźmy może do zagadnień związanych z prezentacją. Na slajdach znowu moje doświadczenie w inżynierii danych przewinęło się, również obecnie prowadzę kurs związany z inżynierią danych, ale zastanówmy się tak naprawdę, kim jest taki data engineer. Być może mamy jakieś intuicje. Paweł myśli, że mamy czas na rzut pudełkiem.
Może jedno pytanie. Czy ktoś chciałby odpowiedzieć na to pytanie? Chyba nie.
W porządku.
Ja mam jakąś intuicję, bo czasem muszę tak pracować. To jest ktoś, kto przepycha dane z jednego źródła do drugiego.
Tak, to jest chyba najlepsze ujęcie i tak naprawdę jakkolwiek wspaniałe akademickie definicje przewijałyby się w najróżniejszych źródłach, ostatecznie to jest po prostu szumna nazwa na przepychanie danych z jednego miejsca w drugie, po to, żeby odpowiednie osoby, czy to z analityki, czy z biznesu, miały dostęp do tych danych i żeby mogły z nich czerpać w odpowiedniej oczywiście postaci, także nierzadko strukturyzowanie tych danych również wchodzi w grę. Wszelkie transformacje, które możemy sobie wyobrazić, mogą być potrzebne, aczkolwiek znowu w dzisiejszych czasach wiele ról w zespołach specjalizuje się, tak? Więc tutaj nie mówimy o po prostu inżynierze oprogramowania, inżynier danych. Można powiedzieć dlaczego. Gdyby przyjrzeć się Tak horyzontalnie zespołom, które są zaangażowane w dane jakkolwiek, albo po prostu zajmują się czy to przetwarzaniem danych, czy machine learningiem, analizą danych, bądź po prostu używają ich w biznesie do wyciągania wniosków, trafimy na najróżniejsze role. Od inżynierów DevOps, po prostu inżynierów oprogramowania jako deweloperów. Oprócz tego na pewno trafimy na ludzi, którzy będą administrowali bazami danych. Analitycy będą pomostem pomiędzy biznesem a naszymi wnioskami z danych. Oczywiście data scientiści również przeprowadzą eksploracyjne analizy, lecz w trochę bardziej abstrakcyjnym wariancie po to, żeby między innymi nakarmić nasze analityczne modele, czy to uczenia maszynowego, czy uczenia głębokiego. Dodatkowo nie możemy zapomnieć także o roli MLOpsów, to znaczy inżynierów, którzy są zwykle skupieni na produktyzacji tych modeli, dlatego że, tak jak już nieraz pojawiło się na naszych spotkaniach, 80% z tych modeli no niestety nie dociera na produkcję, więc skracanie tej drogi od developmentu do produkcji, rozwoju modeli do deploymentu na produkcję jest jednym z kluczowych zagadnień. Podobnie ten wrostek albo przyrostek Ops zaczyna się pojawiać również w kwestii danych, czyli data opsowe pojęcia, kiedy znowu skracamy czas od pozyskania danych, pozyskania konkretnej formy danych i odpowiedniego tieru tak naprawdę, czyli standardu gdzieś tam danych do tego, kiedy są dostępne na produkcji dla pozostałych użytkowników. I właściwie w ten sposób omówiliśmy też, jak może wyglądać zespół, z jakich po prostu konkretnych tutaj inżynierów może się składać taki zespół. Jednocześnie rola inżyniera danych w tym zespole może się wahać z uwagi na dojrzałość, jeśli chodzi o dane, czyli tutaj pojęcie data maturity, które występuje no właśnie w biznesie i ono zwykle determinuje, jak tak naprawdę nasza współpraca z danymi wygląda. W momencie, kiedy data maturity, jakkolwiek trudne do mierzenia, jest niskie, zwykle inżynierowie danych są nielicznymi członkami takich zespołów i zwyczajnie zarówno DevOpsowe, infrastrukturalne zagadnienia, samo przetwarzanie danych, ale również ustalenie architektury danych czy całego systemu również przypada właśnie tym inżynierom. W tym momencie widać, że jest to bardzo wiele dosyć rozproszonych obowiązków, więc intuicja może nam sugerować, że im wyższe data maturity uzyskamy, tym tak naprawdę uzyskamy wyższą specjalizację roli inżyniera danych. I tutaj pozwolę sobie nawiązać do innego bieguna. W momencie, kiedy mamy wysokie data maturity, kiedy tak naprawdę nasze dane zasilają cały biznes, zasilają decyzje w biznesie, zasilają modele machine learningowe po to, żeby jeszcze bardziej usprawnić, wykorzystać sztuczną inteligencję tam, gdzie człowiek po prostu nie domaga bądź zwyczajnie da się lepiej. Wówczas inżynierowie danych rzeczywiście, tak jak Paweł skomentował wcześniej, są głównie skupieni na tych pipeline'ach, nie skupiają się na architekturze, która pozostaje data architektom, nie skupiają się na infrastrukturze, która nawet jeśli wspiera rzeczy związane ze przechowywaniem danych, ze storage'em czy z wszelkimi rozwiązaniami do przechowywania i przetwarzania danych, ostatecznie jest rolą inżynierów DevOps. W porządku. Great Expectations, pozwolę sobie wspomnieć już na początku, jest tak naprawdę platformą do pracy nad jakością danych i Expectations są jej podstawowym konstruktem, podstawowym taką atomową jednostką, która będzie nam pozwalała weryfikować pewne założenia odnośnie naszych danych. Aczkolwiek data quality ma tak dużo odsłon i tak wiele różnych ujęć, że no właśnie, czasami trudno się odnaleźć, o którym data quality mówimy. Więc możemy mówić o data quality w takim przypadku jak chociażby w machine learningu, gdzie załóżmy chodzi o jakość danych do wytrenowania naszego modelu. Data quality może też dotyczyć kwestii zupełności naszych danych, ale także aspektów z pozyskiwaniem ich. W momencie, kiedy mamy trudność w dostępowaniu naszego źródła danych, albo nawet nie wiemy, z jakiego dokładnego źródła pochodzą dane, które załóżmy pozyskujemy z jakiejś hurtowni danych, w tym momencie jest ryzyko, że nasze dane mogą być trudnej jakości. Są wspaniałe narzędzia do tego, żeby zajmować się monitorowaniem takich rzeczy, więc pojęcia takie jak observability, data governance robią się również modne i są do tego narzędzia. Dzisiaj nie będziemy o nich mówić, ani trochę. Tak czy inaczej trzeba być świadomym, że rozwijają się i pozwalają często dojrzeć nam takie możliwości, jak chociażby na poziomie pojedynczej kolumny. Tak? Załóżmy, że mamy taką tabularyczną reprezentację danych. Na podstawie takiej kolumny odwołać się do tego, skąd pochodzi, czyli tak naprawdę w takich rozwiązaniach, gdzie zajmujemy się data health, czyli data quality, ale w ujęciu monitoringu i obserwowalności, jesteśmy w stanie dotrzeć do źródeł, z których pochodzi nasza konkretna kolumna, skąd pochodzą te wartości. To oczywiście zanim te dane trafiają w tej formie, są to naprawdę zaawansowane transformacje, wielokrotne łączenia i tym podobne. Dodatkowa rzecz, jaką można by zauważyć, to no właśnie, taka badanie jakości danych w pionie, że tak powiem tutaj, czyli kolumnami. W przypadku na przykład szeregów czasowych wymaga od nas analizy kontekstu. I tu znowu jakby Dzisiaj do tego nie nawiążemy i zaraz wytłumaczę dlaczego. Jednocześnie jest to kolejny sposób badania jakości danych, kiedy na przykład szukamy anomalii w kontekście. Przy czym anomalia nie musi być to anomalia taka jak w układzie uczenia maszynowego, w jakimś systemie, który wykorzystuje uczenie maszynowe. Może być to anomalia w postaci, no cóż, niewłaściwej wartości spoza zakresu, jakiego się spodziewamy. Załóżmy, że monitorujemy wiele urządzeń IoT, każde z nich dysponuje jakimś swoim firmware'em, w którym trafia się błąd i no cóż, trafia nam się niestety coś, czego nie powinniśmy się spodziewać, bo taka wartość nie jest wspierana. To znaczy, że prawdopodobnie gdzieś po drodze w naszych pipeline'ach tkwi błąd. Dodatkowym aspektem jest kwestia wiedzy domenowej. O ile tak naprawdę niektóre zagadnienia związane z badaniem jakości danych mogą być przetłumaczone na po prostu weryfikowanie poszczególnych wierszy w tabeli, jako że zwyczajnie jest to kwestia sprawdzenia, czy na przykład typy się zgadzają, czy wartość mieści się w odpowiednim zakresie, czy nie przekraczamy pewnego thresholdu. <clears throat> W przypadku data quality, w momencie, gdy posługujemy się wiedzą domenową, to zagadnienie niekoniecznie jest na tyle trywialne, że możemy ograniczyć się wyłącznie do pojedynczego wiersza czy do pojedynczych kolumn. Tutaj tak naprawdę potrzebujemy dosyć złożonych widoków w naszej ramce danych, zarówno jeśli chodzi o kolumny, jak i wielokrotne tutaj ilości wierszy. I o ile w tym momencie jeszcze nie spina nam się z tym tematem naszej prezentacji Great Expectations, to na tym etapie pozwalam sobie zarzucać takie właśnie małe kotwiczki, do których nawiążemy później, dyskutując o samym Great Expectations. Wobec tego dzisiaj skupimy się na jakości danych, głównie w pojedynczych wierszach i tutaj często, bądź ewentualnie na poziomie pewnej agregacji bądź całej tabeli. I tutaj często mówi się o extension data, czyli extension of the data. I tutaj w literaturze, która zajmuje się rzeczywiście data quality, chodzi zwykle o badanie samych danych z uwagi na wartości w poszczególnych polach, czy kolumnach, czy właśnie wierszach. I no cóż, prawdę mówiąc, gdybyśmy chcieli zaadresować to przy pomocy open source'owych rozwiązań, aczkolwiek niekoniecznie na tyle wyspecjalizowanych, tylko możliwie najprostszych, załóżmy, że naszymi wymaganiami czy po prostu wymaganiami projektowymi, czy wymaganiami w naszej organizacji jest to, że pierwsza sprawa, chcemy móc zweryfikować te dane w sposób automatyczny w naszych pipeline'ach do danych. Jednocześnie Niektóre z tych zasad, które będziemy chcieli sprawdzić, niektóre z tych reguł mogą być reużywalne, chociażby przez analityków czy data scientistów, którzy nadal prowadzą eksploracyjną analizę, ale na kolejnych po prostu zbiorach danych. No i taki szkic rozwiązania mógłby być następujący. Ten XML jest błędną ikonką, tu powinien być YAML. Przykładowe rozwiązanie. Definiujemy sobie w deklaratywny sposób, to jest kolejny haczyk, pewne zasady, które będziemy chcieli zweryfikować. Załóżmy, że podpinamy do tego jakąś biznesową logikę, która pozwoli nam wczytać to, czy to w PySparku, czy to Pandasie. Dlaczego te narzędzia? Raz, po prostu są wygodne w inżynierii danych, chociaż z Pandasem wiemy już z innych prelekcji, że bywa różnie, tak niektórzy go nienawidzą, chociażby za pewne niespójności w API. Jeśli chodzi o Apache Spark i PySparka, zasila tak naprawdę nadal około 1/6 większości zespołów odnośnie inżynierii danych, zajmujących się inżynierią danych na świecie, ze statystyk, do których dotarłem, więc póki co wydaje się, że Apache PySpark nas nie opuszcza, zostaje z nami i w 2023 roku Snowflake i inne narzędzia rzekomo mają stanowić nadal poważną konkurencję. Nadal załóżmy, że dla ustalenia uwagi posłużymy się takim narzędziem. W tym momencie jesteśmy w stanie używać reguł zapisanych deklaratywnie. Analitycy, czy tak naprawdę ludzie posługujący się wiedzą domenową, czyli to, o czym wspominałem wcześniej, są w stanie sami tworzyć te zasady, co odciąża inżynierów danych, dlatego że nie muszą wiedzieć wiele o tych danych. Tutaj wiedza domenowa zostaje wprowadzana z zewnątrz. Można by się pokusić o bardziej rozbudowane widoki. Tak? Tutaj, tak jak mówiłem, głównie pojedyncze wiersze mogłyby nas interesować, aczkolwiek w momencie, gdyby to byłoby bardziej złożone, no tak, człowieka aż kusi, można by posłużyć się jakimś rozwiązaniem, które po prostu pozwoliłoby nam na użycie czy SQL-owatego API, czy po prostu takiego języka zapytań jako argumentu do jednej z pandasowej czy PySparkowej funkcji. No, jest to proszenie się o SQL injection, jednocześnie jeśli zabezpieczymy to odpowiednio, to jest to jak najbardziej do zrobienia. Wobec tego pozwolę sobie wrócić tutaj. Jest to również jakaś opcja na rozwiązanie części problemów i części niemożliwych bądź trudnych do rozwiązania aspektów, które wspomniałem wcześniej. I znów będziemy używać tego naiwnego modelu myślowego, żeby porównywać go czy z Great Expectations, czy z innymi narzędziami.
Tak, ten slajd nie powinien się tam znaleźć. Jeśli chodzi o open source'owe rozwiązania, które miałyby nam pomóc właśnie rozwiązać podobny problem, czyli zweryfikować nasze dane poprzez użycie pewnych reguł. No i tutaj Great Expectations jest jednym z przykładów. Oprócz tego mamy do dyspozycji Panderę i Deequ. Są to nie tylko biblioteki, ale głównie biblioteki. Na tym slajdzie wszystkie trzy traktujemy jako biblioteki open source'owe i używające Pythonowego API. Przy czym każde z nich ma jakieś swoje specyficzne plusy. Na przykład jeśli chodzi o Panderę, o ile wspiera tutaj Pandasa i jeśli się nie mylę, PySparka również, no to dodatkowo mamy wsparcie dla testowania hipotez statystycznych, czyli kolejny wymiar badania jakości danych statystycznie. Coś, na co niestety Great Expectations domyślnie nie zawsze nam może pozwolić, aczkolwiek do tego wrócę jeszcze za moment. Z kolei jak zestawimy nasze naiwne rozwiązanie z Deequ, no to znowu w naszych requirementach wzięliśmy pod uwagę na przykład dodatkowo jeszcze Pandas. Tutaj ograniczamy się wyłącznie do rozwiązań opartych na Sparku. I w tej sytuacji rzeczywiście tutaj Great Expectations jako platforma i biblioteka, która pozwala na wsparcie obu i nie tylko, bo są również inne silniki, które pozwalają na sprawdzanie naszych oczekiwań, czyli tych właśnie expectations, podstawowej abstrakcji w Great Expectations. Także w pozostałych silnikach, takich jak chociażby SQL Alchemy, czyli tutaj kolejna odsłona inżynierii danych. I pozwolę sobie teraz na chwileczkę odwrócić się do tego zestawienia, które tutaj mamy. Rzeczywiście jest kilka wymiarów, pod którymi można by porównywać te wszystkie trzy rozwiązania. Każde, może nie każde, poza Panderą, część z nich wspiera narzędzia do profilowania danych. Co moglibyśmy oczekiwać, chcąc przeprowadzać tutaj analizę jakichś raportów odnośnie jakości naszych danych. Dodatkowo możemy sprawdzić właśnie ten extension dimension, czyli ten wymiar jakości danych związany stricte z wartościami. Sprawdzenie samej schemy. Tutaj przyznam szczerze, ta tabela jest zaczerpnięta z jednego z blogów. Tutaj sam się nie zgodzę, dlatego że częściowo schemę w Great Expectations możemy weryfikować chociażby przez sprawdzenie kolumn, które rzeczywiście są zawarte jednocześnie przy dodatkowych expectations, które wprowadzimy, służących do sprawdzenia, czy dane pola nie są nulami. Czyli znowu Great Expectations spina ze sobą kilka inicjatyw, czyli ogromna społeczność, mnóstwo podobnych expectations i tych wymagań, jakie się pojawiają w projektach, które w deklaratywny sposób będziemy chcieli nałożyć na nasze dane.
Jeśli chodzi o pozostałe platformy, no widać, że w poszczególnych wymiarach się przeplatają, tak czy inaczej. Ja, przygotowując tę prezentację i kolejną, która odbędzie się w lutym, przede wszystkim skupiłem się na tym, że Great Expectations udało się zrzeszyć naprawdę bardzo dużą społeczność i aktywną społeczność i rzeczywiście, gdy przejrzeć galerię rozwiązań i galerię tych oczekiwań, tak, czyli tych oczekiwań, które powstają i zostają wdrażane do tej biblioteki i na platformę, po prostu jest bardzo wiele, które już są nie tylko w fazie eksperymentalnej, ale także coraz bliżej produkcyjnej części. Dodatkowo jest kilka aspektów, które pozwoliłem sobie spisać tutaj troszeczkę luzem, żeby w nich przedyskutować. Jeśli chodzi o Great Expectations jako całą platformę, no właśnie, nie wyłącznie bibliotekę, ale całą platformę, możliwości wizualizacji rezultatów weryfikacji naszych oczekiwań, dodatkowo profilowanie danych, tworzenie tych właśnie expectations oraz spinanie ich w całe suity, to jedno, ale dodatkowo Great Expectations jako organizacja szczyci się tym, że integracja z innymi rozwiązaniami powinna być dosyć prosta. I o ile sam w dobie, kiedy wszystko dostaje przyrostek Ops, spodziewałbym się, że stworzą pewne registry tych expectations, no niestety okazało się, że moje oczekiwanie tutaj, moje wielkie oczekiwanie zawiodło, mimo że takie narzędzie byłoby wygodne chociażby w tym use case, gdy zarówno pipeliny do przetwarzania danych, jak i analitycy mogliby korzystać ze wspólnej bazy, podobnie jak z Docker Huba, czy tak naprawdę wszelkich innych rozwiązań. Na przykład w IAC przecież mamy w takich narzędziach jak Terraform mamy całe bazy resursów tak naprawdę, czy providerów. Podobne podejście to było to, czego się spodziewałem, jednocześnie Great Expectations rzeczywiście tego nie posiada. Dodatkowo jeśli chodzi o wsparcie środowisk, to miejsce do przechowywania rezultatów, czy wizualizacji, czy tak naprawdę samych oczekiwań, czyli Expectation Store, może być wyłącznie czy to lokalnie, czy hostowany u poszczególnych dostawców chmury. Obecnie jest to AWS, chmura Google'a i oczywiście Azure. Więc znowu brakuje pewnego serwera, który mógłby pojawić się w tej naszej integracji i w naszym całym stacku. Społeczność jest to zdecydowanie na plus i tutaj pod tym względem Great Expectations jak najbardziej rozkwita. Kwestie weryfikacji złożonych zasad co do specyficznych dla domeny zagadnień, no tutaj znowu część rzeczy możemy próbować pokryć prostymi zasadami, aczkolwiek Great Expectations na razie działa albo na poziomie rekordów, albo całej tabeli, ewentualnie niektórych agregacji w stylu group by.
Jeśli chodzi o tutoriale i dokumentację, z jednej strony jest bardzo dobra, z drugiej Great Expectations bazuje także na pewnym interaktywnym trybie, jako że razem z platformą jest po prostu dołączana instancja Jupyter Laba, która pozwala na interaktywne zarządzanie właśnie tymi expectations. Tutaj znowu podchodząc do tego bardzo opsowo, chcąc integrować te rzeczy, spodziewałbym się troszeczkę więcej tutaj, po tych tutorialach, nie tylko w tym ujęciu interaktywnym, ale także w wydaniu stricte związanym z integracją. Więc niezależność od tych wspomagających notebooków byłaby czymś, czego mógłbym się spodziewać. I o ile teraz bardzo wysokopoziomowo przedyskutowaliśmy to wraz z tym teoretycznym wstępem, tak na drugiej prezentacji rzeczywiście przyjrzymy się samemu narzędziu, konkretnym przykładom i przykładowym rozwiązaniom części z tych problemów, które mieliśmy tutaj. Bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia na kolejnej sesji, gdzie już z bardziej konkretnymi przykładami przyjrzymy się Great Expectations ponownie.
Dzięki.